Rolnik nie może pracować poniżej zysku ekonomicznego. Czarodziej, że sobie doczaruje pieniędzy.
Protestują, bo mają dość drożyzny.
Produkcja rolnicza przy tych cenach nawozów jest prawie niemożliwa.
Rolnik nie może pracować poniżej zysku ekonomicznego.
Obawiam się, że rolnictwo w Polsce upadnie.
Nawóz w zeszłym roku kosztował tysiąc złotych, dzisiaj kosztuje cztery tysiące. No to nie trzeba być ministrem od ekonomii, żeby wiedzieć, że nie ma z tego zysku ekonomicznego, tak? A rolnik nie może pracować poniżej zysku ekonomicznego. No to nie jest, że tak powiem, czarodziej, że sobie doczaruje pieniędzy.
Rolnicy i protestują, bo mają dość drożyzny. Nawozy podrożały, jak twierdzą, nawet o trzysta procent, dlatego w Zachodniopomorskiem wyjechali na drogi, by zwrócić uwagę rządu na to, że w branży dzieje się źle. A to już wkrótce może odczuć każdy z nas przez jeszcze wyższe niż obecnie ceny żywności. Raport Kamili Lewandowskiej.
Produkcja rolnicza przy tych cenach nawozów jest prawie niemożliwa.
Rolnik nie może pracować poniżej zysku ekonomicznego.
Co nam grozi? Bankructwo grozi i całej Polsce głód.
To krzyk rozpaczy. Tak o swoim proteście mówią rolnicy z Zachodniopomorskiego. Proteście, który dziś objął niemal całe województwo.
Obawiam się, że rolnictwo w Polsce upadnie, że nie będzie się po prostu to opłacało. No i musimy protestować, bo widocznie no nic z tego nie będzie, nie wyjedziemy na ulicę.
Rolnicy mówią o sześciu postulatach. Żądają między innymi obniżki cen nawozów, które gwałtownie poszybowały w górę, ale drożeją też inne koszty produkcji.
Nawóz w zeszłym roku kosztował tysiąc złotych, dzisiaj kosztuje cztery tysiące. No to nie trzeba być ministrem od ekonomii, żeby wiedzieć, że nie ma z tego zysku ekonomicznego, tak? A rolnik nie może pracować poniżej zysku ekonomicznego. No to nie jest, że tak powiem, czarodziej, że sobie doczaruje pieniędzy.
Nawozy raptownie trzysta procent w górę, no to już nie do wytrzymania. Wszystko w górę, i paliwo, i nawozy, i opryski, i co tylko by nie, nie było. Rolnicy są tak w Polsce zadłużeni, tylko nikt tego nie mówi. Tak zadłużeni ci młodzi, ci starzy, że dzieci jeszcze będą składać to wszystko po ojcach.
Czynsze poszły do góry dzierżawne rolnikom, do tego jeszcze dochodzą kredyty na wykup ziemi. Do, jeszcze dotyka nas y, co roku praktycznie przez cztery ostatnie lata susza. Y, wiadomo, że w przypadku suszy to i jakość towaru spada, i ilość, i przychód rolniczy spada w dół. I trudno jest rolnikom powiązać y, koniec z końcem.
To oznacza jedno: żywność zdrożeje jeszcze bardziej.
Żywność będzie bardzo droga i podwyżki stu czy dwustuprocentowe niektórych produktów to będzie norma i standard. Przecież już teraz musimy powiedzieć, że cena chleba przy obecnych kosztach rosnących Będzie bardzo wysoka. Jeżeli chodzi o nabiał, przecież mleko bardzo mocno drożeje. Tutaj już trzeba się spodziewać tego, że masło czy mleko w sklepie będzie dużo droższe niż dzisiaj, bo tutaj koszty paszy, koszty energii przekładają się bardzo mocno i jesteśmy dopiero przed tymi podwyżkami.
Za najbliższe mniej więcej trzy cztery miesiące zamiast stu złotych będziemy średnio za, za, zostawiać około stu dwudziestu, stu trzydziestu nawet złotych. Wszystko na to wskazuje.
Pomóc w walce z drożyzną ma przegłosowana w Sejmie rządowa tarcza antyinflacyjna dwa zero, która wprowadzić ma między innymi całkowite zniesienie podatku V A T na nawozy czy żywność.
Nawozy przekładają się, przełożą się, wysoka cena nawozów na koszty żywności za pół roku, za dziewięć miesięcy. My, jak to mówią ekonomiści, ścinamy ten czubek inflacji.
To jednak zdaniem prezesa Krajowej Rady Izb Rolniczych nie jest rozwiązaniem problemu. Rolnicy domagają się dopłat do nawozów, konkretnie w wysokości tysiąca złotych za tonę zakupionego nawozu.
Obniżenie V A T-u na gaz, czy na inny, czy na zakup do nawozów nie jest jak gdyby rekompensatą, bo większość dzisiaj akurat rolników towarowych jest na tak zwanym V A T-cie. I oni, dla mnie zawsze cena była netto jest, więc, więc gospodarstwa towarowe nie zyskają nic na tym, że się obniży stawkę V A T-u na zero.
Protestujący żądają rozmów z ministrem rolnictwa, w przeciwnym razie zapowiadają zaostrzenie strajków i blokady w całym kraju.
Nie wyobrażam sobie, żeby w lutym nie było protestów w całym kraju. Cały kraj będzie musiał stanąć i to rolnicy to rozpoczną. To jest dla mnie oczywiste i jasne.
Kamila Lewandowska, Polsat News.